Prasy na jakość biznesu bankowego z racji tego, czym się zajmuję zawodowo. I muszę Państwa zdziwić, a może nie, ale ten wpływ jest bardzo duży, ponieważ my w naszych mechanizmach scoringowych wprawdzie nie mamy takiej zakładki, takiego boksu małego pod tytułem czy pan Kowalski, pani Kowalska czytają książki albo prasę, ale mamy wykształcenie i mamy wiedzę na ten temat z pewnych jakby takich pewnych dodatkowych informacji, które pozyskujemy. I mogę Państwu powiedzieć, że nie jest żadną tajemnicą w Biurze Informacji Kredytowej do sprawdzenia, że osoby, które więcej czytają, które są oczywiście też lepiej wykształcone, ale właśnie które więcej czytają, są bardziej świadome różnego rodzaju problemów i po stronie aktywów, i pasywów, i problemów z inwestowaniem, i problemów z zaciąganiem kredytów, prawda? I tych umów, które gdzieś tam małym druczkiem coś na dole jednak starają się wyklarować każdemu klientowi i jednocześnie tego wcale nie małego druczku, tylko po prostu podstawowej decyzji co do wzięcia na przykład kredytu hipotecznego we frankach szwajcarskich, która może jakąś tam, może mieć jakiś wpływ bardzo zasadniczy na stan finansów rodziny i budżet w długim bardzo terminie. Więc ja też czasem pół żartem mówię moim kolegom, że jak któryś z klientów by przeczytał Gustawa Flauberta, panią Bovary, to myślę, że powinien dostać kredyt na preferencyjnych warunkach, bo tam jest tak na dobrą sprawę cała historia takiej niefrasobliwości finansowej i kłopotów, w które Madame Bovary wpada, prawda, na skutek zastawienia domu i tak dalej, i tak dalej. Znacie Państwo pewnie większość z Was tą historię, ale to jest taki tylko przykład, ile dodatkowych plusów mogłoby wyniknąć dla edukacji finansowej, edukacji ekonomicznej z wyższego czytelnictwa. Także my to bardzo doceniamy, ja bardzo doceniam ten element życia kulturowego. Uważam też, że jakby nawiązując tutaj do kilku głosów moich przedmówców, że nie da się walczyć do końca z przypływem czy z wiatrem, chyba bardziej po polsku, bo mi tam jakieś angielskie kalki do głowy przychodzą, albo jeszcze po staropolsku nie zawraca się kijem Wisły. I trzeba na pewno z tych nowoczesnych nośników informacyjnych, informatycznych po prostu czerpać pełną garścią i do nich się dopasować. To, co mówił pan Karłowicz o audiobookach na przykład, czy korzystanie po prostu z różnych form, które mogłyby zachęcić do czytania książek. Wydaje mi się, że to jest raczej tędy jest droga do zachęcenia młodzieży, czy choćby te przykłady o wkomponowanie właśnie czytelnictwa i walorów czytania książek do popularnych seriali, to zdecydowanie jest jakby z jednej strony praca nad świadomością, ale z drugiej strony uatrakcyjnienie sięgnięcia po książkę. To myślę jest szalenie ważne, taki ad hoc Przykład, który mi przychodzi do głowy, to ten, że skoro 90% chyba, jeśli nie więcej już dzisiaj młodzieży, dzieci i młodzieży korzysta z internetu, to koniecznie musimy wprowadzić książkę do internetu, do ich głów via internet, przez internet do ich serc, do ich głów, pokazać atrakcyjność tej książki. I jeśli rozmawiamy o jakichś na przykład formach promocji, prawda, gdzieś tam billboardy, coś, wydaje mi się, że to jest bardziej statyczny i mniej skuteczny przez to sposób przekonywania młodzieży i dzieci co do atrakcyjności czytania książek. Bardziej powinniśmy się skupić na tym, w jaki sposób wykorzystać właśnie audio, ale przede wszystkim internet do tego, żeby może zachęcić, prawda, Winnetou, trylogia, co ciekawego tam może być, drogi czytelniku, a może sięgnij po tą książkę. Jeszcze zostałem wywołany do tablicy tutaj przez pana prezesa, jeśli chodzi o kredyty czy finansowanie wydawnictw. Tak wielu akurat w naszym banku wydawnictw nie finansujemy, ale mogę powiedzieć o takim produkcie, który jest idealny do tego typu przypadłości biznesowej, którą pan przywołał. To jest factoring i zachęcałbym wszystkich wydawców, żeby przede wszystkim w ten sposób finansowali czy refinansowali swoje należności, bo to jest bardzo prosty produkt, a dzisiaj już w przeciwieństwie do 5 lat, do tego, jak sytuacja wyglądała 5 lat temu, ten produkt jest też prosty, prosty do zrozumienia, prosty do obsługi, więc jeśli mówilibyśmy o pomocy wydawnictwom i wydawcom poprzez jakieś najbardziej dostosowane, dopasowane produkty bankowe, to zaleciłbym właśnie przede wszystkim factoring. Tyle może w tej pierwszej rundzie.
Dziękuję bardzo.
To niedawno byłem na wysłuchaniu publicznym w Parlamencie Europejskim. Mowa tam o wprowadzaniu w Polsce Single Market Act w Unii Europejskiej, nie w Polsce, ale Polska będzie częściowo to realizować podczas prezydencji. I tam mówi się, że małe i średnie przedsiębiorstwa stanowią ponad 70% dochodu narodowego brutto krajów Unii Europejskiej i właśnie przygotowywany jest projekt, w ramach którego mają być finansowane również kredyty dla małych i średnich przedsiębiorstw, mają być tworzone specjalne fundusze, które będą zabezpieczeniem dla takich kredytów. Factoring jest oczywiście formą finansowania bieżącej działalności, nie jest formą kredytowania, bo również prowadzę i taką, i taką działalność, w związku z tym mam taką wiedzę, natomiast mnie chodzi o to dokładnie, o czym mówiłem, to znaczy, żeby banki jednak spojrzały na wydawców jako wytwórców kultury. Nie mówię, żeby ponosiły nadmierne ryzyko, bo to nie w tych kategoriach, ale w ramach ograniczonego ryzyka, aby jednak życzliwiej traktowały tych producentów.
Jesteśmy mniej więcej na półmetku naszego spotkania. Za chwileczkę będziemy rozmawiali o próbach, sposobach wyjścia z tego dołka czytelniczego. Nawiążę może do tego, co mówił pan prezes Morawiecki.
że nie trzeba zawracać kijem Wisły, że internet jest dobrym miejscem do pokazywania książek. Rozmawiałem niedawno z przedstawicielem branży nieczytelniczej, ale zupełnie innej i wydaje się, że książka jest w dużo lepszej sytuacji niż na przykład proszki do prania, że młodzi ludzie, którzy wbrew temu, co się zwykło sądzić, że siedzą tam przed telewizorami, nie, oni wpadają w internet, w grupy społecznościowe, zajmują się swoimi sprawami i paradoksalnie dosyć łatwo jest wejść w taką grupę i zacząć rozmawiać o książce, o filmie, o teatrze. Bardzo trudno jest zacząć rozmawiać o proszku do prania. I ci producenci, którzy docierali dotychczas przez właśnie telewizję do szerokiego audytorium, widzą w perspektywie bardzo duże utrudnienie przez to, że społeczeństwo jest rozsypane po tych portalach, w różnych miejscach się gromadzi. To społeczeństwo na razie bardzo młode, ale to społeczeństwo będzie się starzało. I za parę lat może to być duży problem także dla mediów, które żyją przecież z reklamy, ale to w drugiej części, a teraz pani prezes Irena Koźmińska zapowie film. Króciutki.
To będzie film, który pokazuje działania naszej fundacji od początku jej istnienia, od początku istnienia kampanii Cała Polska czyta dzieciom. Już jak sama nazwa wskazuje, my się koncentrujemy na tym, żeby zachęta do czytania zaczęła się w domu. Staramy się przekonać rodziców, a później nauczycieli w przedszkoli i szkół, żeby codziennie czytano dzieciom. Co jest ważne i o czym tutaj nie było mowy, ale w tej chwili największą bolączką szkoły jest to, że dzieci słabo znają język, nie rozumieją najprostszych tekstów i poleceń i nie potrafią się koncentrować. Więc powinien być chyba podjęty duży wysiłek, żeby po pierwsze uświadomić rodzicom, że dziecko nie nauczy się języka z telewizji ani z komputera, że tu jest niezbędny ten kontakt indywidualny, jeden do jednego, czytanie, rozmawianie. A jeśli chodzi o placówki edukacyjne i wychowawcze, jeżeli wprowadzają one ten program i myśmy przebadali efekty, to okazuje się, że pięciolatki, sześciolatki w przedszkolach są na poziomie drugiej, trzeciej klasy, jeżeli czyta się im codziennie, a dzieci w szkołach, robiliśmy te badania porównawcze zarówno w podstawówkach, jak i w gimnazjach, absolutnie przebijają poziomem zarówno wiedzy, jak i umiejętności językowych, swobody i zachowania również swoich rówieśników. Okazuje się, że to codzienne czytanie, przed którym często bronią się nauczyciele, tak naprawdę wspomaga i wychowawczą, i edukacyjną funkcję szkoły. Jeśli można, to chciałabym prosić teraz o film.
Prosimy.
Za górami, za lasami, w samym sercu Europy leży kraina zwana Polską. W krainie tej mieszka ludek mały, psotny i bardzo bajek ciekawy. Dzieci. To właśnie z myślą o nich, by wyrastały na mądrych, dobrych i szczęśliwych ludzi, Fundacja ABC21 rozpoczęła w 2001 roku kampanię Cała Polska czyta dzieciom.
Przywilej korzyści. Boniecki ciągnie lewą stroną.
Tato, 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 a ty umiesz czytać?
Wrzutka w pole karne, jest tam z akcji sprawy
Czytanie uczy myślenia. Czytanie rozwija wrażliwość i wyobraźnię. Czytanie pomaga zrozumieć siebie i świat.
No to umiesz czytać czy nie?
Oczywiście. Znów jesteśmy przy piłce do Madejskiego, udanie Madejski na
Legia Górnik 2-0.
Dziecku! Czytanie dziecku. 20 minut dziennie. Codziennie.
Goście do własnego bramkarza.
Kampania czytania z miejsca podbiła serca wielu znanych osób.
Aż tu nagle pewnego dnia miś zobaczył drewnianą skrzynkę płynącą po rzece. O, widzisz? Wyłowił ją z wody, obwąchał i powiedział: O, banany!
Poszedł rybak nad morze, przypłynęła złota rybka i mówi: darowałeś mi życie, więc ponieważ znam czary, w całkiem nowy zamienię dom twój stary.
Te chwile czytania na głos są potrzebne i dzieciom, i rodzicom. Dlatego czytajmy dzieciom 20 minut dziennie, codziennie.
Wreszcie przez Midlond przybyli do szarej przystani nad długą, wąską Zatoką Księżycową. Budowniczy okrętów Kridan wyszedł na ich powitanie do bramy. Był wysokiego wzrostu, brodę miał po pas, zdawał się bardzo stary, ale oczy mu błyszczały jak gwiazdy. Skłonił się, mówiąc, wszystko gotowe. A więc pamiętajcie, kochani, czytajcie dzieciom 20 minut dziennie, codziennie.
W całym kraju, w szkołach, przedszkolach, bibliotekach i szpitalach ruszyły fundacyjne programy. Czytające szkoły, czytające przedszkola, czytanie zbliża, czytanie uzdrawia.
Najlepiej to było z żabą.
Z jaką żabą?
No co się zamieniła w żabę. Królewna.
Przecież królewna zasnęła. Jabłko połknęła i zasnęła.
Jakie jabłko? Wrzecionem się przekuła na 100 lat.
Jak to na 100 lat? Przecież książę ją obudził.
Tak. Kogo obudził? Jaki książę?
Żabę obudził. Pocałunkiem. Cmok, cmok.
Jaki smok? Jaki znowu smok?
Cała Polska czyta dzieciom. 20 minut dziennie. Codziennie.
Ponad 6 tysięcy koordynatorów i liderów kampanii czytania dba o to, by dorośli codziennie dzieciom czytali. Raz do roku w czerwcu głośne czytanie trwa nieprzerwanie przez cały tydzień. Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom to w niektórych regionach kraju najważniejsze wydarzenie kulturalne roku. Rozpoczynamy go zawsze wspólnym czytaniem Lokomotywy. W tym roku Lokomotywa ruszyła w ponad 2400 miejscowościach.
Po raz pierwszy inauguracja odbywa się w innym miejscu. Dlaczego w Świdniku? Bo Świdnik jest najlepszy.
Mierzy klient kapelusz, Jaś ze śmiechu aż pęka, wpadła głowa w kapelusz, jak w sieć rybka maleńka.
Czytanie dzieciom trafiło też do więzienia.
Jak masz na imię? Zapytał jelonek kaczorka, gdy ten wygramolił się na brzeg. Bracia mówią na mnie Zmaźluch, powiedział kaczorek, ale na imię mam Henio.
Fundacja nie tylko wychowuje czytelników, dbamy też, by mieli co czytać.
Dzień dobry. Dzień dobry. Czy jest Harry Potter?
Nie ma.
A wakacje z duchami?